Przygotowałam przegląd y, różnych produktów dostępnych na rynku z S P F-em. Chciałabym się jednak skupić na emulsjach. Mamy, do, mamy przygotowane emulsje y, oparte o filtry mineralne i są to odwrotne emulsje, czyli emulsja woda w oleju. Y, przygotowane są również filtry chemiczne w oparciu o tą główną emulsję, z której przeważnie korzystamy, i jest to emulsja olej w wodzie. Dodatkowo pokażę, jak wyglądają filtry zarówno mineralne, jak i chemiczne z tintem. Jest to taki, taki mały zabieg, który stosujemy, żeby ukryć bielenie danego produktu. I może zacznę od filtrów mineralnych, bo wydaje mi się, że tutaj różnica jest najbardziej zauważalna. Mamy przygotowany filtr mineralny S P F pięćdziesiąt, który jest wodoodporny, przeznaczony dla sportowców, także ta ochrona powinna być faktycznie wysoka. Chcę tylko pokazać, że jest to filtr na tlenku cynku i dwutlenku tytanu, które nie są w wersji nano, także cząsteczka jest dosyć spora. Początkowo to bielenie jest rzeczywiście bardzo widoczne i ostatecznie zostaje trochę na skórze. Kolejnym filtrem będzie również filtr mineralny, ale tym razem oparty o filtry nano, czyli cząsteczka tutaj jest mniejsza i pomimo, że początkowo jest on też dosyć biały, widać, że dużo szybciej wpracowuje się w skórę. Żeby zniwelować efekt bielenia przy aplikacji, często, często do produktów dodajemy trochę koloru. Wtedy, jak widać, w ogóle nie widzimy efektu bielenia, a jest to również krem z filtrami mineralnymi. Taki osiągamy efekt końcowy. Teraz spojrzymy na filtry chemiczne. Są to również filtry z wysokim S P F-em, S P F pięćdziesiąt. Zaczniemy może od takiego, który, jak widać, on również bieli, ale ten efekt bardzo szybko znika.
Teraz kolejny filtr chemiczny z S P F-em pięćdziesiąt. Ten filtr, y, zawiera w składzie alkohol, także aplikacja jest dużo lżejsza i wydaje się mniej tłusta, a jak widać efekt bielenia też bardzo szybko znika. Y, I ostatni, y, filtr, również S P F pięćdziesiąt, y, na bazie filtrów ch-, chemicznych, tym razem z tintem, żeby również zaprezentować, jak można uniknąć efektu bielenia, dodając odrobinę koloru i czasem też krycia. Mhm.